Z Wrocławia? Tutaj państwo? Nie. Tak, dobra. Państwo? Też z daleka. Wrocław.
<laughs>
Okej. Państwo taką tutaj ze sprzętem profesjonalnym, to
No tak.
Tak.
myślałem. I też.
To się jeździ po świecie, się
A Wrocławia się
Tak to jest, że się nie
Wrocławia nie zna, wiesz.
A przyjeżdżają goście na wesele i trzeba wiedzieć, co im pokazać.
jest się turystą w swoim mieście, nie? A, super. A Państwo mówicie po polsku? A jaki język bardziej?
Ukraiński.
Ukraiński, okej. Nie mam audioprzewodnika po ukraińsku, ale jeżeli nie ma problemu z polskim, to ja mogę opowiadać też trochę tutaj.
My wszystko rozumiemy.
To może zacznijmy od tego, że we Wrocławiu mamy dużo mostów. Łącznie z kolejowymi i takimi pieszo-rowerowymi jest ich 180 we Wrocławiu. To daje nam piąte miejsce w Europie, po Hamburgu, Amsterdamie, tak.
Teraz.
Hamburg, Amsterdam, Wenecja, Sankt Petersburg, Wrocław. Ten most przed nami jest jako konstrukcja najstarszym mostem we Wrocławiu, 1861 rok. A przy okazji też to jest najstarsza przeprawa z lądu stałego na wyspy, na których to miasto się rozwijało.
We Wrocławiu mamy 29 szkół wyższych, w tym 5 uniwersytetów państwowych, ponad 100 tysięcy studentów. Większość budynków tutaj przy rzece, jeżeli nie należą do kościoła, to należą do Uniwersytetu Wrocławskiego, który jest najstarszy i największy. Ponad 30 tysięcy studentów. Tutaj między innymi filologia polska i germanistyka. To akurat kościelny klasztor, znaczy Urszulanki. A dalej bardzo ciekawa biblioteka, jeżeli chodzi o kulturę polską, Ossolineum. Instytut Ossoliński, który powstał na początku XIX wieku we Lwowie, kiedy Polska była pod zaborami i fundator Józef Ossoliński. Tu mamy ładny widok na halę targową, początek XX wieku. Taki nowy architekt miejski Richard Wiedemann przyjechał do Wrocławia i jego misją było poprawa warunków higienicznych na targowiskach i zamykał targowiska pod chmurką, zwłaszcza jatki, i budował tego typu hale targowe. Ta do tej pory działa, funkcjonuje. Jeszcze bliźniacza była niedaleko dworca, ale została zburzona w latach 70. Wnętrze to jest jedno z pierwszych wnętrz w Europie zrobionych z żelbetu, a fasada jest inspirowana giełdą w Amsterdamie. Tu mamy taką rzeźbę, która powstała, kiedy Wrocław był Europejską Stolicą Kultury w 2016 roku i ona się nazywa Nawa i ona koresponduje ze sklepieniem w hali targowej i z nawowymi sklepieniami w kościołach tutaj niedaleko. Tu jeszcze jest taki ciekawy budynek, to był budynek farmacji w Akademii Medycznej, ale wcześniej on został zbudowany jako budynek taki klubowy dla profesorów i naukowców niemieckich w Wrocławiu. Powstał właściwie jeden mały samolot z tego lotniska z tym generałem na pokładzie na dzień przed kapitulacją. Po wojnie cegły stąd pojechały na odbudowę Warszawy, jak i wielu poniemieckich miast. I to był taki pusty plac przez następne co najmniej 20 lat. Tutaj się handlowało tym, co pozostało w tych poniemieckich domach.
Pod koniec lat 60. zaczął powstawać tutaj ten Manhattan wrocławski, te budynki wysokie. My mówimy na nie sedesowce, ponieważ kształt okien balkonowych jest jak deska sedesowa.